Nie ma co ukrywać, świat Warcrafta jest duży, a nawet bardzo duży. Bo od czasów kultowego Warcrafta 3 urósł on przynajmniej kilkukrotnie. Cholera, jeszcze chwilę temu Arthas ledwie co zdobywał ostrze mrozu, a tutaj już biegają po świecie jakieś tam wulpery. Nie tak dawno miałem okazję przedstawić wam kroniki Warcrafta, które idealnie pomagają uporządkować wiedzę na temat tego uniwersum, jego historii i mitologii. Ale jak wiemy, Warcraft wciąż prze do przodu. Przed nami nowy dodatek, który wprowadza pełno nowych wątków, a przecież jeszcze nie domknięto do końca tych historii, jakie zaprzątały nam głowy podczas dodatku Battle for Azeroth. Jak tu żyć, wodzu? Jak żyć?
Times change.
Po pokonaniu przedwiecznego boga N'Zotha, dzięki czemu Azeroth mogło w końcu nieco odetchnąć, nastało kruche zawieszenie broni. Jednakże podła Sylvanas zdradziła hordę i uciekła hen daleko, no może nie tak daleko, bo udała się do mroźnego tronu, by skopać lodowy zadek króla Lisza i otworzyć wrota do Shadowlands, krain cieni. Tam oczywiście czeka nas masa nowych przygód, masa nowych wątków, no ale zajmijmy się tym, co tak naprawdę nie zostało zamknięte w poprzednim dodatku. Prawda jest taka, że za tymi wątkami ciężko nadążyć nawet ogrywając World of Warcraft od deski do deski, a przydałoby się przecież coś z tym zrobić, zanim postawimy pierwsze kroki w krainach cieni. Tutaj z pomocą przychodzi nowa, świeżuchno wydana książka z uniwersum Warcrafta, czyli Przebudzenie Cieni autorstwa Madeleine Roux. Chyba dobrze to czytam. Książka nie bez powodu została opatrzona logiem Shadowlands, bo stanowi nic innego jak właśnie fabularny pomost między nowym dodatkiem a bałaganem, który dział się w poprzednim. Na okładce widzimy trzy postaci i nie jest to przypadek, bo w dużej mierze wokół tych postaci kręci się fabuła nowej książki. Tą można podzielić zasadniczo na dwa wątki. Pierwszy to ściganie Sylvanas. Jak wiadomo, Sylvanas stała się personą non grata dla obu frakcji i tak naprawdę obie frakcje chcą ją dorwać. Z jednej strony Anduin musi radzić sobie z sytuacją wewnątrz przymierza, która jest dosyć mocno napięta, bo po spaleniu Nordrasila nocne elfy z Tyrande na czele stały się bardzo drażliwe. Z drugiej strony również i Thrall powinien postawić Sylvanas przed oblicze sprawiedliwości, jeżeli chciałby, żeby kruche zawieszenie broni między frakcjami potrwało dłużej niż zaledwie kilka tygodni. Z drugiej strony mamy wątek misji Nathanosa, którą otrzymał on od samej Mrocznej Pani. Mianowicie ma on zabić Bwonsamdiego. Zabić samego Loa Śmierci. Powód jest prosty. Bwonsamdi w bezpośredni sposób przeszkadza Sylvanas w jej planach wobec Shadowlandsów, ale o szczegółach przeczytacie w książce.
Żeby było ciekawiej, los Bwonsamdiego powiązany jest oczywiście z losem królowej Talanji, a więc nowej władczyni trollów Zandalari, której polityczni przeciwnicy sprzymierzają się z Nathanosem i jego poplecznikami. Na domiar złego sama Talanji również skonfliktowana jest z resztą hordy. Pragnie ona bowiem zemsty na przymierzu, które to bezpośrednio winne jest śmierci jej ojca, Rastakana. Jak sami widzicie, jest to dosyć pogmatwane, prawda? Ale to jeszcze nie koniec, bo mamy przecież wątek Thralla i nowych porządków w Orgrimmarze. Mamy wątek wspólnej misji arcyszpiega Mathiasa Shawa i pirata Flynna Firewinda. Mamy wątek Allerii i Turaliona, podążających tropem Sylvanas. Mamy także Zappy Boya alias Zekana, który ma także własną, bardzo ważną misję. Na szczęście książka zbudowana jest w taki sposób, że spokojnie możemy połapać się w tym, co, gdzie i jak się dzieje, gdyż rozdziały są podzielone w bardzo prosty sposób. Przed każdym rozdziałem widzimy nazwę miejsca, w którym to się dzieje i już możemy domyślić się, która z historii będzie tam przedstawiona. Jak łatwo zauważyć, nie mieliśmy jeszcze okazji czytać dzieł Madeleine Roux w świecie Warcrafta, jednak nie jest to jej pierwsza przygoda z tym uniwersum. Wcześniej napisała ona trzeci tom serii Traveler, który możliwe, że także ukaże się kiedyś po polsku. Przyznać muszę, że w Warcrafcie odnajduje się ona nieźle. Robi to nie gorzej i nie lepiej od choćby ostatnich publikacji Christie Golden. Na duży plus jest to, że udało się jej stworzyć historię korzystającą z dorobku Battle for Azeroth, bo duża część książki rozgrywa się choćby w Zandalarze i domyka ona wiele tamtejszych wydarzeń, bądź wyjaśnia wiele wątków z tamtego dodatku. Z drugiej strony tytułowe Przebudzenie Cieni i misja Nathanosa to praktycznie uwertura do Shadowlands. Książka więc bardzo zgrabnie skleja fabularnie oba dodatki. Jeżeli mogę się więc czegoś przyczepić w samej treści, odnosiłem wrażenie, że niektóre wątki są niepotrzebne. Mówię tutaj o takich mniej ważnych wątkach, gdzie pojawiają się na chwilę postaci, są one dosyć dobrze opisane, z imienia, z wyglądu i tak dalej. Robią coś przez chwilkę, po czym zupełnie znikają. Jaki ma taki zabieg sens przy takim nagromadzeniu zdarzeń? No ciężko stwierdzić. Na szczęście tego typu przypadki nie zdarzają się tak często i możemy skupić się na ważniejszych wątkach. Tłumaczeniem zajął się Piotr Czarnota, jest to już któraś z rzędu jego praca nad uniwersum Warcrafta i tak jak poprzednie, tak i tu wyszło to bardzo solidnie. Z czego mnie osobiście do gustu przypadło przełożenie specyficznego dialektu trolli, którym posługuje się Loa Śmierci Bwonsamdi. Niestety przyczepić się muszę tutaj do czegoś, co tak naprawdę od tłumacza nie zależało, a było decyzją samego Blizzarda, czyli do odgórnie ustalonych przekładów nazw własnych. Choć takie rzeczy jak tłumaczenie Hellscreama jako piekłorycza znamy już od dawna, mnie w oczy kłuło przemianowanie Bwonsamdiego na Bannsamdiego.
We had a deal!
O tym przypadku mówiłem już chyba ze 2 lata temu. Nazwa ta została popełniona przez studio lokalizacyjne odpowiedzialne za przekład gier Blizzarda i przez niebieskich została niestety przyklepana, co dla mnie jest akurat kuriozalne. W żadnym innym języku imię Loa Śmierci nie zostało bowiem zmienione. I przykład ten był swego czasu zresztą obiektem wystosowanej przeze mnie petycji. Tak jest, tej samej, po której publikacji odzyskaliśmy Stromgarde w miejsce nietrafionego w przekładzie Burzogrodu, albo dzięki której figurujący w polskiej wersji Shero Rastakan został w końcu królem Rastakanem. No bo Shero to słowo funkcjonujące jedynie w kulturze cygańskiej. Niestety, jak widać, dla Bwonsamdiego panowie z polskiego oddziału Blizzarda nie mieli litości i skrzywdzili go nowym mianem. Szczęśliwie treść książki została przełożona tak sprawnie, że łatwo skupić się i wciągnąć w samą historię i mniejszą uwagę zwracać na takie kwiatki. Podsumowując, uważam, że historia zawarta w Przebudzeniach Cieni to coś, z czym powinien zapoznać się każdy fan Warcrafta chcący być na bieżąco z fabułą. Zwłaszcza jeśli graliście w Battle for Azeroth i szykujecie się do wyprawy w Shadowlands. W ramach książki nie tylko bowiem dostajemy nową, sprawnie napisaną historię, wątek z próbą uśmiercenia Bwonsamdiego, ale też dowiadujemy się bardzo wielu, bardzo istotnych faktów na temat konkretnych postaci, które moim zdaniem w Battle for Azeroth miały dosyć mały czas antenowy, tak to nazwijmy, oraz poznajemy więcej niuansów na temat wzajemnych relacji na linii Horda-Przymierze, czy nawet wewnątrz Przymierza i wewnątrz Hordy. Krótko mówiąc, grasz w WoWa albo po prostu lubisz śledzić fabułę Warcrafta, będziesz z książki jak najbardziej zadowolony. Także dla fanów lektura obowiązkowa. Tyle ode mnie, dziękuję za podesłanie książki wydawnictwu Insignis. Linki, gdzie książkę znaleźć, zostawiam w opisie, a wy napiszcie mi w komentarzach, który z wątków szykowanych dla nas w Shadowlandsach najbardziej was interesuje. Ale cóż, tyle ode mnie, dziękuję za uwagę, mówił do was Drwal Rębajło. Do zobaczenia, cześć!